Szanowni Państwo, szanowni samorządowcy, od dziś rozpoczyna się nabór w ramach Funduszu Dróg Samorządowych na rok 2021. Za nami kilka edycji tego programu. Udało się wiele dróg w województwie kujawsko-pomorskim przebudować. Tylko w roku 2019 jest to 222 zadania inwestycyjne w samorządach gminnych oraz powiatowych. Nabór na rok 2021 to przeszło 150 milionów złotych wsparcia dla samorządów z województwa kujawsko-pomorskiego. Przede wszystkim będzie można składać na przebudowę, remont oraz budowę drogi. Mogą to być zadania jednoroczne lub wieloletnie. W jednym zadaniu można ująć 3 odcinki dróg. Punktacja bardzo podobna, ustalona już z konwentami starostów, wójtów, burmistrzów. Zapraszam wszystkie samorządy do wzięcia udziału w tej kolejnej edycji tego bardzo potrzebnego dla samorządów i społeczności lokalnej programu. Termin zgłaszania wniosków to jest 14 sierpień, to jest data, kiedy można złożyć wniosek. Decyzje pozwolenia na budowę lub zgłoszenia nie muszą być decyzjami prawomocnymi, jednak wnioski muszą być do tego czasu złożone. Zachęcam wszystkich, aby ten miesiąc wykorzystali na to, aby jak najwięcej projektów w ramach tego programu złożyć.